Czekajka jeszcze raz. Porządek.
Szanowni Państwo, uprzejmie Państwa proszę o zajęcie miejsc. Otwieram obrady dwunastej sesji Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, zwołanej w trybie artykułu piętnastego ustęp siedem ustawy o samorządzie powiatowym na wniosek Zarządu Powiatu. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy siedemnaście, osiemnastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do przeprowadzenia ważnych wyborów oraz podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie Zarząd Powiatu na czele z panem starostą. Witam radnych oraz wszystkich Państwa obecnych na dzisiejszej sesji. Zanim poinformuję Państwa o porządku oraz stosowne procedury w tym zakresie zostaną przeprowadzone, chciałam Państwa prosić wszystkich o powstanie. Drodzy Państwo, w ostatnią niedzielę oddaliśmy hołd i odprowadziliśmy na miejsce wiecznego spoczynku naszego kolegę radnego Adama Iwanickiego. Większość z Państwa uczestniczyła w tej smutnej uroczystości. Proszę, żebyśmy minutą ciszy oddali hołd naszemu koledze, o którym tyle ciepłych słów zostało powiedziane podczas tej smutnej uroczystości. Każdy z nas ma inne wspomnienia z naszym kolegą, ale na pewno wszyscy pamiętać będziemy jego uśmiech. Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, informuję, że wpłynął wniosek Zarządu Powiatu o zwołanie sesji z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie dwunastej sesji Rady Powiatu. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian w budżecie powiatu tomaszowskiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt piąty. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej powiatu tomaszowskiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Punkt szósty. Zamknięcie obrad dwunastej sesji. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie przedstawionego porządku obrad?
Dziękuję, a zatem odczytany porządek obrad jest obowiązujący. Szanowni Państwo, przystępujemy do punktu czwartego, jako że punkty stosownie jeden, drugi i trzeci zostały już zrealizowane. Dla formalności przypomnę tylko, że tak jak zwykle y, posiedzenia Rady Powiatu są rejestrowane, a nasza obecność zarówno radnych, pracowników, jak i gości jest jednocześnie wyrazem akceptacji do tego, by nasz wizerunek został opublikowany. Dziękuję bardzo. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian w budżecie powiatu tomaszowskiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Poproszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian. Zapraszam panią skarbnik.
Pani Przewodnicząca, Wysoka, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Przedstawiony Państwu projekt zmian w budżecie powiatu tomaszowskiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok zawiera zmiany zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków. W dochodach te zmiany znajdują się tylko w dochodach majątkowych i dotyczą wprowadzenie kwoty sześć tysięcy dwieście dwanaście złotych na dofinansowanie realizacji zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer czterdzieści trzy trzydzieści siedem E ulica Księdza Jerzego Popiełuszki wraz z budową kanalizacji deszczowej. Jest to kwota przyznanych środków z Funduszu Dróg Samorządowych. Kolejna zmiana dotyczy wprowadzenia pomocy finansowej od gminy Ujazd w wysokości sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na zadanie modernizacja drogi powiatowej numer czterdzieści trzy dwadzieścia cztery E Ujazd Będków i wprowadzenia kwoty sto sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych. Jest to dotacja celowa od gminy Lubochnia na zadanie modernizacja dróg powiatowych o numerach. Jeżeli chodzi o dochody, to wszystko, proszę Państwa. Natomiast po stronie wydatków, w wydatkach bieżących wprowadza się zmiany. Dokonuje się zmniejszenia w dotacjach celowych dla szkół niepublicznych o kwotę trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści siedem złotych. W drugim liceum ogólnokształcącym wprowadza się kwotę dwadzieścia tysięcy złotych w związku z koniecznością wymiany zużytych urządzeń układu wodomierzowego w budynku szkoły. Dokonuje się przemieszczenia kwoty trzy tysiące dwieście czterdzieści osiem złotych w poradni psychologiczno-pedagogicznej, w szczególności w związku z uzupełnieniem wydatków bieżących na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych oraz na wydatki, drobne wydatki bieżące.
Natomiast jeżeli chodzi o wydatki majątkowe, wprowadza się do realizacji nowe zadanie w związku z uzyskaniem dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Jest to zadanie pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer czterdzieści trzy trzydzieści siedem E ulica Księdza Jerzego Popie-, Popiełuszki wraz z budową kanalizacji deszczowej. W roku bieżącym dwa tysiące dziewiętnastym przeznacza się na to zadanie kwotę osiem tysięcy złotych. I wprowadza się zmiany w zadaniu modernizacja dróg powiatowych o numerach czterdzieści trzy dwadzieścia cztery E, czterdzieści trzy trzydzieści jeden E, czterdzieści trzy zero sześć E, czterdzieści trzy dziesięć E i czterdzieści trzy jedenaście E, zwiększając wydatki na to zadanie w związku z postęp-, z rozstrzygniętym postępowaniem przetargowym o kwotę sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące trzydzieści cztery złote. Kolejne zmiany w wydatkach majątkowych dotyczą wprowadzenia do budżetu nowego zadania pod nazwą Budowa parkingu wraz z ogrodzeniem od ulicy Niecałej przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Tomaszowie Mazowieckim. Jest, jest to kwota sto trzydzieści tysięcy złotych i wprowadzenia do budżetu kwoty pięćdziesiąt tysięcy złotych. Będzie to dotacja celowa dla Powiatowego Centrum Animacji Społecznej z przeznaczeniem na wykonanie i montaż kotar do sali widowiskowej oraz zakup i montaż ścianki wspinaczkowej. Środki na te zadania będą pochodziły ze zmniejszenia o kwotę sto sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset piętnaście złotych w zadaniu zewnętrzna instalacja ciepłownicza na terenie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy. I to wszystkie zmiany na dzisiejszą sesję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania? Bardzo proszę, radny Marek Parada.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja mam takie pytanie. Kiedyś, dwa razy już w tej kadencji prosiłem, aby przy oznaczeniach dróg symbolami, przykładowo czterdzieści trzy dwadzieścia cztery E, podać, jaka to jest droga. Teraz będziemy za chwilę głosować o przesunięciu sześćset pięćdziesiąt tysięcy i są wymienione cztery nazwy czy pięć nazw dróg i nie wiemy, za czym będziemy głosować. Jeżeli proszę, bardzo bym teraz prosił, żeby ktoś mi powiedział, nad jakimi drogami będziemy modernizować i przesuwać środki finansowe na sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Dziękuję.
Dziękuję. Może poprosimy jeszcze radnego Łuczaka, który też zgłasza potrzebę zadania pytania. Później globalnie odpowiemy. Bardzo proszę, pan radny Paweł Łuczak.
Dziękuję za głos, Pani Przewodnicząca. Ja mam pytanie. Tutaj przesuwamy jeszcze dwadzieścia tysięcy do drugiego liceum. Wymiana, okazało się, że jest wymiana wodomierzy. Czy... Nie? No nie, no. Zaraz, przepraszam, wrócę. Bo tutaj, że, że coś nie tak doczytałem.
Zwiększa się wydatki bieżące drugiego liceum ogólnokształcącego o kwotę dwudziestu tysięcy. Nie wiem, skąd te mruki tu dotarły do mnie. Chyba dobrze czytałem materiały. Czy jeszcze coś będzie do wymiany? Czy jeszcze coś się okaże po drodze? W tej, czy ta wycena nie była kompleksowa? Może ja tam pójdę, pomogę zrobić, bo to tak dziwne. Tam była firma, mogła się tym od razu wszystkim zająć, a teraz jeszcze mamy przesuwać dodatkowo dwadzieścia tysięcy, co w naszym wypadku jest dosyć dużo. No, odbywa się tam remont toalet, więc woda to woda, rurki to rurki według mnie, więc może ja pomogę, nie, nie wiem. Czy to już na pewno wszystko? Dziękuję.
Czy to już na pewno wszystko, panie radny? Z, w pytaniach, w pytaniach.
E, nie. Nie, mam jeszcze jedno pytanie w takim razie, Pani Przewodnicząca.
To proszę zadawać.
Mi chodziło, zakończyłem to, czy wszystko już w tym drugim liceum jest wyszacowane. Dzisiaj przejeżdżałem obok, specjalnie obok parkingu szkoły ponadgimnazjalnej, czy teraz to się będzie z powrotem, nie wiem jak będzie się nazywało.
To chyba nie kwalifikuje się do tego, o czym mówimy, bo czy do zmian w budżecie mówimy?
I nie, będziemy modernizować, tak, będziemy,
To jest pytanie związane ze zmianami w budżecie?
tak, będziemy modernizować parking przy gastronomiku, powiem potocznie, od strony niecałej.
Proszę bardzo.
I tam jest ujęte parking oraz ogrodzenie. Proponuję też to zarządzie drogi zweryfikować, bo to ogrodzenie to wystarczy odczyścić trochę maszyn. Wydaje mi się, że jest w dosyć dobrym stanie, nie trzeba wydawać pieniędzy, tylko je odczyścić i pomalować. Dziękuję.
Dziękuję. Udzielam głosu panu Dariuszowi Kowalczykowi.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, ja mam takie pytanie odnośnie tych pieniędzy, te sześćset pięćdziesiąt tysięcy, tak? To dokładamy do tego przetargu, do tych przetargów nakładek, które, które wyszły dużo wyżej, jak, jak było zakładane. Ja mam takie, taką propozycję, no należałoby się zastanowić, czy jest sens teraz robienia nakładki na zimę, proszę Państwa. Ja wiem, że potrzeba dróg jest i jestem za drogami wszędzie, i w Tomaszowie, i w gminach, bo nawet robiąc tylko same drogi, to myślę, że tutaj dużo więcej by tutaj przysporzyło splendoru całemu zarządowi i, i, i Radzie, ale czy jest teraz sens dokładania takiej kasy i robienia, i robienia teraz na zimę nakładki? Czy ogłosić przetarg w lutym i gwarantuję, bo tak robiliśmy, że dołożymy więcej, ale nakładki, nie pieniędzy i w tej samej cenie się zmieścimy. No trzeba to rozważyć. No. Przecież to się teraz nic nie stanie. Jest dwa miesiące do końca roku, no trzy miesiące. Z początkiem roku zawsze przetargi wychodziły najtaniej. Teraz akurat, teraz akurat tak wyszło, że, że gminy dostały sporo pieniędzy, no i zrobił się boom. Wykonawcy ile chcą, tyle, tyle biorą, a samorządy muszą płacić. No proszę to wziąć pod uwagę. No sześćset tysięcy nie jest to mało. Myślę, że te odcinki, które są teraz przeznaczone, to Myśmy zrobili na wiosnę po dwieście trzysta metrów więcej. Bo tak, tak się robiło, no to nie jest żaden, żaden wymysł. Proszę to wziąć pod uwagę. Nic się nie stanie, no już ludzie tyle czekali, czekali całe lato, teraz jest jesień, no jeszcze poczekają trochę i, i będą się cieszyć od wiosny nowymi, nowymi nakładkami. Ale żeby te pieniądze się zostały, były zabezpieczone i później to robimy, no bo niejednokrotnie tak było, proszę Państwa, że no dobra, zrobimy w przyszłym roku, no przychodził rok nowy, pieniądze się rozeszły, inwestycja poszła gdzieś na bok. Żeby o tym pamiętać, zabezpieczyć te środki i te drogi w pierwszej kolejności były wykonane. I na pewno będzie taniej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie starosto, proszę zdecydować, kto będzie udzielał odpowiedzi, a może sam pan starosta.
Dobrze, tutaj w sprawie numeracji bardzo proszę pana dyrektora Amroza, natomiast w przypadku tego parkingu przy gastronomiku pan naczelnik Wojtkiewicz i również drugie liceum.
Witam Państwa serdecznie. Jeśli chodzi o numerację i nazewnictwo tych dróg powiatowych, to może tak odpowie, odpowiednio, jak nazywają się w, w uchwale podjętej przez Radę. Numer cztery trzy dwa cztery jest to droga w gminie Ujazd, relacji Ujazd-Będków. Pieniądze są przeznaczone na odcinek w miejscowości Stasiolas. Jeśli chodzi o drogę cztery trzy trzy jeden E, jest to droga w miejscowości Łochów, gmina Żelechlinek. Droga czterdzieści trzy zero sześć E jest to droga relacji Czerniewice do Sadykierza. No, droga numer czterdzieści trzy dziesięć E jest to droga powiatowa relacji Rzeczyca Nowe Miasto i droga czterdzieści trzy jedenaście E jest to droga w miejscowości Olszowiec w gminie Lubochnia. Czy to wystarczająca jest informacja, czy jeszcze pan radny?
Dziękuję. Pan radny chciałby coś dopowiedzieć.
Mogę?
Proszę, pan radny Marek Parada.
Czy, czy mogę liczyć, że w następnych projektach budżetu będziemy już zapisywać numer drogi i nazwę drogi?
Myślę, że tak. Tu była wyjątkowa sytuacja, ponieważ te tak zwane nakładki nie zostały zrealizowane trybem takim remontowym, tylko musiała być to modernizacja i tutaj nazwa zadania myślę, że przekraczałaby ze pięć albo sześć linijek. Myślę, że dlatego zostało to skrócone w nazwie zadania.
Tak, ale w, w informacjach dla radnych, no to bardzo bym prosił, żeby już teraz utrzymać tą, to nazewnictwo, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję.
Myślę, że w każdym, w każdym następnym będziemy to nazywać odpowiednio.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana naczelnika.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, jeżeli chodzi o drugie liceum, czyli remont sanitariatów i wymianę pionów kanalizacyjnych, zakres tego zadania nie obejmował tej części około wymiennikowni. Czyli krótko po prostu dostosowujemy jeszcze przy okazji tego remontu tych instalacji, ponieważ mamy wykonawcę, chcemy uporządkować całość instalacji wodnej, w tym przypadku zawory antyskażeniowe. To jest pierwsze. Druga, jeżeli chodzi o gastronomik, tutaj po prostu przy okazji wykonania parkingu chcemy dostosować całość tego ogrodzenia do już takich wymogów, żeby to po prostu wyglądało. Czyli będzie, będzie szlaban, nowe ogrodzenie panelowe od strony niecałej. I tyle.
Dziękuję. Czy do pana naczelnika są jeszcze jakieś pytania, skoro pan jest już gotów do odpowiedzi? Czy w sprawie tego drugiego liceum to też pan będzie odpowiadał?
Już odpowiedziałem.
A, a to, to jest jednocześnie. Proszę bardzo, czy ktoś z państwa radnych ma jeszcze pytanie? Proszę, pan radny Łuczak Paweł.
Zawory antyskażeniowe?
Tak.
Tak to zabrzmiało, bo tu mamy w materiałach układ urządzeń wodomierzy. Stąd moje pytanie, czy to nie było, nie było niefortunne, nie było to szacowane, stąd mi się ciśnienie podniosło, o które muszę dbać, przepraszam.
Niefortuna, niefortunne określenie. To trzeba dbać.
Dlaczego to nie było od razu oszacowane? Także stąd wynikło moje gwałtowne pytanie. Ja naprawdę bym prosił, panie naczelniku, żeby się przyjrzeć temu płotu,
Mhm.
bo wydaje mi się, że on jest w dosyć dobrym stanie i szkoda wydawać pieniędzy. Wystarczy jego remont, nie cała wymiana. Taka moja sugestia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A zatem, proszę państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za, kto jest przeciwny, kto wstrzymał się od głosu w zakresie zaprezentowanego projektu uchwały? Bardzo proszę. A istotnie, to znaczy, yy, przepraszam, yy, wstrzymajmy proszę się jeszcze z procedurą głosowania. Yy, bardzo proszę o odpowiedź na pytanie radnego w zakresie nakładek i yy, tych pieniędzy, tych sześćdziesięciu, sześćdziesięciu, tak.
Bardzo proszę, pan starosta odpowie na to pytanie.
Panie radny, nigdy nie mamy pewności, jak te przetargi wyjdą na wiosnę, natomiast oczekiwanie społeczności w poszczególnych gminach jest bardzo duże. Ma pan świadomość, jak wygląda stan techniczny tych dróg. Katastrofalnie. I to jest jedyny moment, jeszcze ostatni, żebyśmy w normalnych warunkach po prostu podjęli działania.
Proszę Państwa, proszę powiedzieć, panie radny, czy możemy procedować dalej? Dziękuję, a zatem wracamy do głosowania. Proszę Państwa, głosujemy w kwestii zaprezentowanego projektu uchwały zmian, który przedstawiła nam pani skarbnik i wyjaśnienia, które zostały przez Państwa zaakceptowane. Przystępujemy do głosowania. Proszę Państwa, siedemnaście głosów za, przy braku sprzeciwu oraz przy jednym wstrzymującym się, a zatem jest to wymagana liczba głosów, została pozytywnie zaopiniowana, przegłosowana ta uchwała. Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu piątego. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dziewiętnaście trzydzieści osiem. O zaprezentowanie projektu uchwały poproszę Panią Skarbnik.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej w załączniku numer dwa, czyli wykaz przedsięwzięć, dotyczą wprowadzenia nowego zadania inwestycyjnego w związku z dofinansowaniem środków z Funduszu Dróg Samorządowych w łącznej wysokości pięć milionów dwieście siedemdziesiąt tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote. Jest to zadanie przebudowa drogi powiatowej numer czterdzieści trzy trzydzieści siedem E ulica Księdza Jerzego Popiełuszki wraz z budową kanalizacji deszczowej. Łączne nakłady finansowe w latach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden wyniosą siedem milionów sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy sto trzydzieści sześć złotych. I kolejna zmiana dotyczy przedsięwzięcia podnoszenie jakości zasobów turystycznych Doliny Rzeki Pilicy poprzez rozwój infrastruktury rekreacyjno-wypoczynkowej w powiecie tomaszowskim, a zmiana polega na zwiększeniu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym o kwotę sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. Natomiast zmiany w załączniku numer jeden do wieloletniej prognozy to oczywiście dostosowanie do zmian w budżecie. Odczytam teraz Państwu projekt uchwały. Uchwała Rady Powiatu z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące trzydziestego ósmego, paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące trzydziestego ósmego zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w wykazie przedsięwzięć realizowanych w latach dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego drugiego zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podana zostanie do publicznej wiadomości przez wywieszenie jej na tablicy ogłoszeń w Starostwie Powiatowym. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania do Pani Skarbnik, czy w kwestii przedstawionego projektu uchwały? Bardzo proszę. Dziękuję. Wobec braku głosów w dyskusji, czy też w zapytaniach, bardzo proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się? siedemnaście głosów za, brak głosów sprzeciwu, jeden głos wstrzymujący się, a zatem pozytywnie zaopiniowana uchwała. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. Zamykam obrady dwunastej sesji Rady Powiatu. Dziękuję Państwu bardzo. Proszę Państwa, zanim się Państwo rozejdziecie, ponieważ posiedzenie nadzwyczajne ma to do siebie, że ogranicza się do, tylko do punktów merytorycznych i nie ma nawet takiego punktu jak sprawy różne. Nigdy tego nie robiłam, bo Państwo otrzymywaliście bądź to imienne, bądź panie z Biura Rady przesyłały mailowo zaproszenia, ale ponieważ zaproszenie jest takie dotyczące soboty, pozwolicie Państwo, że odczytam treść tego zaproszenia. Zarząd Koła Polskiego Związku Niewidomych w Tomaszowie Mazowieckim zaprasza szanownych Państwa członków Rady Powiatu Tomaszowskiego na turniej piłki siatkowej mężczyzn, który odbędzie się w dniu dwudziestego ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w hali sportowej ze szkołu, Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim yy, przy ulicy Świętego Antoniego dwadzieścia dziewięć. Podczas turnieju odbędzie się zbiórka na cel charytatywny, zakup rowerów typu tandem dla osób niepełnosprawnych i niewidomych, członków Polskiego Związku Niewidomych w Tomaszowie Mazowieckim.
Dziękuję. Może pan prezes coś dopowie, bo chyba mecz to tak naprawdę to jest, to jest mecz inny, tak? To nie jest ten mecz, który pan prezes organizuje. Dziękuję pięknie. To tyle, proszę państwa. Dziękuję. Do zobaczenia.